Chcą wchodzić, a wy tu robicie zamieszanie.
Jakie zamieszanie?
No.
Jeszcze raz!
Pan mnie naświetla, że ile tam pan chce.
No jedziesz telewizji.
Jeszcze raz niech pan opowie o tej historii.
Dobrze jest. Proszę tu dalej odejść, tu trochę dalej. A nie robi się zamieszanie.
No,
Ale pan tam zapomniał chyba kliszę włożyć.
to gitara.
Nie trzeba tam kliszę.
Nie trzeba kliszy, nie. Mamy kliszy tyle, że mogę pana do jutra tu filmować. No. Ja nie robię panu zdjęcia. Ja kręcę nagranie, jak się wchodzi na stadion.
Co wy świrujecie tutaj, kurwa?
Pan nie ma nic do życzenia. O.
Tak, nie kupujcie, kurwa, za to dam te bilety i chuja nie w nich nie wejdzie.
No.
Czemu, kurwa, jedni płacą, inni nie płacą?
Taki unikatowy ten jest, nie?
Wszyscy płacą.
No jak, no jak?
No to taki unikalny widok na stadionie. O, proszę.
Tak, nie, kurwa, dawajcie tu kierownika, wchodzimy wszyscy za darmo i chuj.
Jak pan miał kobietę ze sobą, to później po meczu panu i do restauracji gdzie stawia.
Albo zaraz pójdziemy, kurwa, se spod płotu oglądać, kurwa, i chuja zarobicie.
Czekaj, to może kurtynę jakąś zrobi.
Na boisku gała, Śląski sport to nierozłączna para. Nie zabroni nigdy tlić mi żadna pała. Reprezentuję radosny futbol, radosny rap, niekomercyjne gówno.
Kurwa, konfidencie jebany, wypierdala.
Mam na ciebie poczekać, kurwa, po meczu, wieśniaku jebany? Poczekać na ciebie, kurwa? Wypierdalaj stąd, bo cię wyrucham, kurwa! No się, kurwa, nie patrz!
Dalej jebany!
Wypierdalaj stąd też! Wypadł!